Widziałem, że ktoś mi kamerki rzucił.
Ciągle na topie jak Asus. Robiłem pierwsze bity smutny na laptopie Asus. Gada jakiś lamus, ile mam w rękawie asu. Kurwy chcą oblodzić, choć nie jadę koło lasu. Suko, będę prezydentem, który złamał każde tabu. Oni złamali przysięgę, niewierni mężowie stanu. Mówię, że nie będzie gorzej, ty się zastanów, że skoro nawet sutener może, to też bym ja mógł. Suko, będę prezydentem. Ona mówi zajebisty Bentley, a to Brabus. Za wiele przeszedłem, żeby czekać na autobus.
Fajne czy nie? Cicho, kurwa. Chyba nie dropnę tego, za cicho, za cicho byliście. To i tak jest zbyt podobne do Jestem pojebany, wiecie, o co chodzi. Tak myślałem, że docenicie, że druga nutka. Zróbcie jeszcze głośniej hałas. Podropnę, podropnę. Dobra, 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 dobra. No i ostatni.